Elo, elo, mordo, dzisiaj ogólnie reagujemy na moje stare filmy z mojego kanału. Ogólnie wpadajcie, link w opisie powinien być. O kurde, no i co mam mówić? Ogólnie mój najstarszy film to <laughs> jest bardzo cringe'owy, więc go nie puścimy. Powinien każdy go znać, więc po prostu go nie puszczę. Yy, więc zostawcie suba i lajka w górę. A my co? Ja puszczam, tylko znajdę jakiś fajny, jak coś mój kanał to jest ten. Na przykład gram w grę Wojana.
To są moje
O, to było cringe'owe. Ale ogólnie wtedy Wojan już miał coś takiego, już był trochę lepszy. Mimo że, nie, mimo że był już słaby, był mega słaby, chociaż był lepszy niż teraz, nie powiem tyle. Dobra. Było zło. O.
W dzisiejszym odcinku gramy w, na, w grze Wojana w ogóle. Ym, jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
No ogólnie to zanudza.
Dzwoneczka nie mam.
Prze, przewin, przewiniemy.
Nie naprawiaj tego, bo tak jest fajnie. Bo ja Robuxów nie mam. Bo ja, bo ja Robuxów nie mam. Nie naprawiaj tego.
No kurde.
Nie naprawiaj.
O.
Ja jestem tu na tabeli. O kurde, zginąłem.
Fajnie ogólnie. Ja nie wiem, gdzie jest to konto, bo nie mam tego konta, bo to jest moje stare konto. I ogólnie <clears throat> no na nim już nie, nagry nie nagrywam, nie gram na nim. I ogólnie zrobiłem kilka takich kont i nawet nie zapisałem hasła, bo wtedy na tym telefonie jakoś nie mogłem hasła zapisać i nie zapisałem, no i nie mogę na tym koncie grać. I tak to jest stare konto i nieaktywne. Nie gram. Otworzyłem cały Stumble Pass w Stumble Guys. Uhu. Ja ogólnie y, lubię ten odcinek.
Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku otwieram cały
Ja pamiętam, jak byłem szczęśliwy, jak ten odcinek się wybił. Pamiętam to, ja byłem tak szczęśliwy, jak się ten odcinek wybił, bo ogólnie on ma zaraz sześćset wyświetleń, naprawdę, on ma zaraz sześćset wyświetleń. Ja tak się ucieszyłem, że on się wybił w ogóle, nie? I on powstał dwa lata temu już. Zaraz trzy, chłopie, aż to mija. A ja zrobiłem ogólnie nagrywał pięć lat, dobra.
Stumble Guys. Mam pięć tysięcy klejnotów.
To moje stare konto!
Zobaczymy, co mi wyjdzie, bo jest ten legendarny skin i coś specjalnego.
Ja miałem wtedy katar chyba czy coś.
Jak będziecie mnie w ogóle stać, stawcie łapkę.
Jaki ja miałem słodziutki głos. Że miałem wtedy komentarze włączone, ale drugi taki film wybity to jest, dostałem jako pierwszy w Polsce skin tam z Smajslu, nie? Bo ja ogólnie naprawdę pomyślałem, żeby tak to zrobić i wybiło się!
Mogę dostać skina, kurde. Mogę dostać skina z Myslowa w Stumble Guys. Tak, nie kłamię.
No, no, no.
Mam ofertę w Stumble Guys, taką, że po prostu mogę go zdobyć, tylko tutaj ale to ja kupiłem za darmo.
A ja chciałem zrobić ofertę, to dla mnie było za trudne, a teraz nie jest!
No właśnie, ja za darmo kupiłem. Dobra, nieważne.
O, o, o.
Na
Pamiętacie, jaki Mustang był stary? Czy te oferty epickie były?
Dobra!
Ja pierniczę!
Ja zakładam tego skina.
Uuu, dobra, dobra, dobra. Patrzcie to, jak, jak ja nim grałem.
Nagrywam, nie? Dlatego tak zacina trochę, tak, tak nie?
<laughs>
Tak zacina trochę, prawda? Dlatego. Yy, ale pa, palecę, palecę, palecę.
Ja pamiętam, jak trudno mi było to zmontować, jak to wklejałem, no, jak to rysowałem w ogóle, nie?
Przegram to, przegram to. Ale nieważne, bo chciałem zobaczyć. Nie, nie widzę, nie widzę. To ja wierzę, widzowie, w co ja wierzę.
U, a to fajnie wygląda, jak takie, jakby serio leciał, nie?
Ale wygrałem!
Fajnie. Huzaro, jak fotel siedzę sobie tu normalnie. Jest taka jedna piosenka i ona jest ukryta. Ona, bo, bo ona nie jest na moim kanale, nie? To jest moja piosenka. Ona jest na kanale ogólnie Flow Riders dwa, dlatego wam mówię, żebyście wpadali, bo tam jest moja nuta. Ogólnie ja zrobiłem ten kanał. Ja pamiętam, kur, dobra. To było rok temu już. Ale naprawdę, ja nie pamiętam, ja już naprawdę jestem stary kont. Bo jeszcze gram w symulator broni, trenuję te fajne miniaturki, ale one mi się podobały. Naprawdę, jak one mi się podobały, kurde.
Sobie symulator tworzenia broni. No i
Najlepsze jest to, że jeszcze wtedy nie umiałem montować, zrobiłem takie coś. Nie, patrzcie, równie teraz mój kolega ziomal Dawid, on nawet ci robi żadnego montażu. Ja dosłownie nie wycinałem nic, dodawałem muzyczkę, a on chłopie, dosłownie to było dwa lata temu, nie? Wy, nie wycinałem, dawałem muzyczkę, dosłownie robiłem prawie to, co on, chłopie, a i tak to lepiej wyszło.
zrujnowany las. Dobrze, gdzie te jajko?
Ale ja miałem słodki głos. Mutacje przeszły chyba. Jeszcze ogólnie na początku tamtego roku miałem ten słodki głos i nagle tak w kilka dni mi się zmienił, naprawdę. Ale ogólnie to jest fajny czas, który był na moim kanale. Czekajcie, czekajcie, muszę się załadować. O, o, o. To były najlepsze czasy na moim kanale, moim zdaniem, te filmy. Kto z nami terminowy? O! Wtedy ogólnie też poznałem ziomala. Później właśnie jaki ten jeden, mój widz jeden, nie? Yy, jak on teraz to ogląda. Przepraszam, ale mi się wydaje, że to jest ziomal już od kilku yy, ten miesięcy. No bo co? On pisał wtedy, yy, a teraz już jakoś nie pisze, nie? Mi się na pewno wydaje, że to jest ziomal. O i to już są te czasy, gdzie mi się zmieniał ten głos. Ale ogólnie jeszcze, patrzcie, to jest dziwne, bo jeszcze na tym filmie, jak ja robię te filmy i tam powiedziałem, że w CapCucie, nie? O syra.
Elo, elo, dziś tłumaczę, jak słabo robię te filmiki, wszystko.
No tam jeszcze właśnie, mm, no. No jak miałem już ten głos. Dobra, teraz przejdziemy do tej ery, jak już poznałem ziomala chyba. Bo to były takie mega stare filmy. Dobra, tutaj było już trzech raperów. Uuu! Kiedy trzech raperów powróci? Kiedy trzech raperów powróci? Ja jak po bym powiedział, że po daily. Co? No.
Świat bez Nike, po którym było po filmie. Robię wszystko, robię sobie miasto i próbuję, mamy ciasto. Wszystko jest tu dobrze, ale nigdy nie nad morzem. Ej, robię sobie dzisiaj siano. Dla ciebie dużo, dla mnie jest mało. Pięć dni, po co zabyłem.
Bo ogólnie miałem taką fajną aplikację RapFame, ale jak zmieniłem telefon na ten, który tu widzicie, nie? Eee, no to te po prostu były przestery na tej aplikacji, nie? No i nie mogłem dalej na niej nagrywać.
Więc ogólnie zacząłem nagrywać na CapCut, jak kiedyś, dawno lat temu. Dwa lata temu nagrywałem na CapCut, później na RapFame, no i teraz znowu na CapCut nagrywałem materiał. Teraz jeszcze na innej i wam nie zdradzam, możecie się domyślić. Raz napisałem i już każdy mój znajomy to robi na tej aplikacji. Ogólnie też fajny czas był, jak poznaliśmy Babora i właśnie powstał wtedy trzech ziomeczków. Czemu, czemu ja cały czas mówię o tym, Baborze, że powstał, że ten... No bo wtedy powstały ziomeczki. Nie, YouTube zmienił. To ja to zauważyłem. Widzicie? O, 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 o. No nie! To jest brzydkie. Dobra, no i teraz nowe czasy.
Pewien gracz o niku Zuxek wpadł do
Po prostu fajny moment, ta. No. I ogólnie, no, mega fajnie. Koniec odcinka. No.